Okej, siemano, z tej strony Short i z góry was proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję, a także fajny komentarz pod tym filmem, ponieważ nagranie go to jest jakaś udręka i nie spodziewajcie się więcej filmów nagrywanych na dworze. So yeah, witam was w kolejnym shoppingu. Dzisiejszy shopping jest na tyle ciekawy, że z nagraniem go zwlekałam już jakiś miesiąc? Ponad. A są to tylko dwie figurki, które po części w sumie odpakowałam, ale tylko po to, żeby zrobić zdjęcie i wysłać Saszce, ponieważ już lecę tutaj z małym story time. Bo wyglądało to tak, że kupiłam ten zestaw dwóch, w sumie trzech figurek, ale <laughs> zobaczycie, czemu mówię dwóch. Ze względu na to, że znajdywał się tam króliczek, który się podobał Saszce i chciałam jego kupić i dodać do prezentu na urodziny. Ale tego samego dnia, kiedy odbierałam te figurki, ona również odbierała swoje i okazało się, że zamówiłyśmy tego samego królika. Tak, więc no, troszeczkę śmiesznie, czyż nie? Po tak długim czasie odpakujemy sobie te figurki. Więc paczka prezentuje się tak. Jest naprawdę wielka w porównaniu do zawartości. Jak widzicie, jest półotwarta, ponieważ <laughs> tutaj była etykieta. Więc wyciągnijmy to sobie. Jeżeli się zastanawiacie, czy ja naprawdę czekałam ponad miesiąc, żeby nagrać odpakowywanie dwóch figurek, powiem wam, że tak. Ale nie dlatego, że są to jakieś super, hiper, nie wiem, nie wiadomo jakie figurki, które chciałam nagrać. A po prostu nawet ostatnio nie miałam czasu. A pamiętajcie, każde kupione figurki to każdy dodatkowy film na kanał, wiadomo. Ha, wiecie, o co chodzi, więcej kontentu. Więc pierwszą figurką, czyli owym króliczkiem, jest ten... A, no tak, przepraszam. Jest ten oto króliczek. A wygląda on tak. I właśnie okazało się, że Sasza ma tego samego. Także ta figurka zostanie u mnie. Ogólnie no jest cute. Zdecydowanie. Druga figurka to figurka, która miała zostać dla mnie początkowo, zanim zostały obie dla mnie. I jest to taki oto Tabby Cat. Nie jest to mój ulubiony tabby, nie jestem fanką, że tak powiem, tygrysich wzorów na modelu tabby.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
A więc jest to chyba jeden z tych kotków, który mi się podoba najmniej, ale jednak fajnie mieć go w swojej kolekcji, bo jak wiecie, zbieram tabby, więc zawsze to kolejny dodatkowy. I czas na trzecią figurkę. Naszą trzecią zarąbistą, pet shopową figurką jest to coś, znaczy się, przepraszam, ten skunks, jak wygooglowałam.
To nie tak, że to nie jest... Nie, przecież to jest unikat, wy się nie znacie. Także no.
お前はもう死んでいる。何？
10 na 10 jest taki squishy.
Papier squishy check!
Rare i w ogóle. Ogólnie nie jestem fanką nagrywania na dworze, więc nigdy więcej. Jak już to tylko w domu, podziękuję. Zbyt ciężkie warunki, nawet jeżeli jest ładna pogoda. Także to były wszystkie figurki, jakie zakupiłam. Cały ten zestawik kosztował mnie 10 zł, plus wiadomo wysyłka. No i co tu powiedzieć? No, figurki ładne, można powiedzieć, że jestem zadowolona. No są, bo są. No, nie robią wrażenia. Także to by było na tyle i uprzedzam właśnie, tak jak mówiłam, one były kupione już dawno, dawno, więc dalej mam przerwę od kupowania figurek
Tłuko taki.
i wychodzę z zakupoholizmu. Także tak właśnie. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Z tej strony mówiła Wasza Short i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!